Teściowa Piotra leżała w gorączce. Zaraz mu o niej powiedzieli. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę. Gorączka opuściła ją, a ona im usługiwała. Witam wszystkich słuchaczy, oglądaczy i sympatyków dobrych mediów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No i właśnie, fragment dzisiejszy podaje nam sytuację, która jest bardzo codzienna w naszym życiu, mianowicie uzdrowienie z gorączki. <clears throat> Ktoś pomyślałby i powiedziałby, jaki problem wziąć tabletkę, wyleżeć, wypocić, wziąć witaminy, wziąć L cztery i pójść na zwolnienie i po krzyku, sprawa rozwiązana. A tymczasem zauważmy, że Jezus, szykując się do kolejnej misji, wychodząc i głosząc Ewangelię, uzdrawiając chorych, uwalniając opętanych, zatrzymuje się w domu Szymona i Andrzeja i podnosi teściową, uzdrawiając ją z gorączki. Zauważmy, że taki prosty gest czyni taki cud. No właśnie, czy warto by było prosić Jezusa w takich zwykłych sprawach, żeby On interweniował, żeby On dotykał, przemieniał? Myślę, że warto, dlatego że nasze codzienne życie to nie są jakieś wielkie wydarzenia, tylko ono są takie zwykłe, bardzo się podobne. Każdy dzień podobny do drugiego, poprzedniego i w tych sprawach Pan Bóg, Jezus też chce być obecny. Też chce nas dotykać, też chce nas podnosić, też chce nas uzdrawiać, żebyśmy w tym zwykłym, codziennym życiu widzieli Jego obecność, Jego łaskę, Jego bliskość, Jego pragnienie, żeby razem z nami Jezus przeżywał nasze trudności takie codzienne, małżeńskie, rodzinne, społeczne, zawodowe i różne inne trudności, okoliczności. Zauważmy więc, że gorączka opuściła teściową, ona zaraz im usługiwała, a więc widzimy, że została nie tylko uzdrowiona, ale uzdolniona do służby. Obserwując świat, obserwując także po kolędzie, a więc kiedy błogosławimy domu jeszcze w tym sezonie, podczas kolędy, zauważam, że Jezus właśnie często tak działa, że uzdalnia ludzi do służby. Oczywiście nie wszystkich i nie zawsze i nie wszędzie, ale wystarczy właśnie drobny gest, drobna interwencja Jezusa, żeby ludzie byli umocnieni i zachęceni przez pragnienie, żeby usługiwać. Teściowa Piotra została uzdrowiona i została uzdolniona do służby. Moi drodzy, prośmy naszego Pana, żeby Jezus nasz też uzdrawiał w naszych zwykłych, codziennych sprawach, bo chociaż po ludzku można je rozwiązywać bardziej czy mniej z większym skutkiem, To jednak Jezus chce być tym obecny, aby to się działa Jego wola, aby to przynosiło Mu jeszcze większą chwałę, a nam po prostu pożytek. I w ten sposób pozwolimy Jezusowi nas uzdrawiać, ale też pozwolimy Mu, żeby On nas uzdalniał do służby wzajemnej. Jakże dzisiaj brakuje takiej postawy służby wzajemnej w szerokim tego słowa znaczeniu. Dlatego proszę naszego Pana, który dzisiaj uzdrowił teściową z gorączki, aby i nas uzdrawiał z naszych gorączek różnego typu, nie tylko tej klasycznej, jeśli chodzi o jakieś przeziębienia, ale z tej gorączki, która nam spędza sen z powiek i powoduje, że nie jesteśmy zdolni do służby. Jesteśmy gdzieś zaminowani, gdzieś zakręceni i kręcimy się wokół siebie. Prośmy, aby nas Jezus uzdrawiał z tego zaminowania, odczarował nas to wszystko, co powoduje gorączkę wobec bliźnich, abyśmy w ten sposób wzajemnie sobie służyli, byli uzdolnieni do służby bliźnim. Tyle na dzisiaj. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Widzimy się za tydzień. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże. Do zobaczenia.